Czy powinien powstać film aktorski Wojny Klonów? Sceny aktorskie, takie retrospekcje z młodą Ahsoką i Haydenem jako Anakinem, pokazane w serialu Ahsoka, wywarły na fanach spore wrażenie. Od razu zaczęły się dyskusje na temat dojrzałego serialu o klonach w czasie wojny.
Is that all I have to use my own power to
Przywoływany był nawet przykład Kompanii Braci.
Since the siege of Mandalore, you were part of those by now.
Według mnie, no niestety nie ma na to szans. Taki serial nie powstanie, ale no, pomarzyć warto.
Does.
Co mogłoby być tam pokazane? Akcja musiałaby być skoncentrowana wokół jakiegoś niewielkiego oddziału. Może klony komandosi, tak jak wiecie, gra Republic Commando. I to byłaby świetna okazja zarówno aby pokazać odmłodzonego Anakina, jak i Rexa czy Cody'ego, no i oczywiście młodą wersję Ahsoki.
My part of that legacy is death. War.
Ale nie byłyby to oczywiście główne postacie tego serialu, bo akcja koncentrowałaby się właśnie na oddziale klonów. Dajcie znać, co myślicie.